Pracuję to po norwesku jeg jobber. Jeg jobber. Żeby powiedzieć przez osiem godzin, mówimy i åtte timer. I åtte timer. Powiedzcie teraz, pracuję przez osiem godzin. Jeg jobber i åtte timer. Żeby powiedzieć pracowałem, mówimy jeg jobbet. Jeg jobbet. Tak więc w czasie teraźniejszym mówimy jeg jobber, a w czasie przeszłym jeg jobbet. Powiedzcie teraz, pracowałem przez osiem godzin. Jeg jobbet i åtte timer. Pamiętacie, jak powiedzieć wczoraj? I går. Pracowałem przez osiem godzin wczoraj. Jeg jobbet i åtte timer i går. Jeg jobbet i åtte timer i går. Żeby powiedzieć nie pracowałem wczoraj, mówimy jeg jobbet ikke i går. Jeg jobbet ikke i går. Powiedzcie teraz, nie pracowałem wczoraj, ale pracuję dzisiaj. Jeg jobbet ikke i går, men jeg jobber i dag. Żeby zapytać, pracowałeś wczoraj? Mówimy jobbet du i går? Jobbet du i går? Czy ona pracowała wczoraj? Tak, ona pracowała do godziny siedemnastej. Jobbet hun i går? Ja, hun jobbet til klokken sytten. Jobbet hun i går? Ja, hun jobbet til klokken sytten. A jak zadalibyście takie pytanie? Czy on nie pracował wczoraj?
Jobbet han ikke i går? Jobbet han ikke i går? Pamiętacie, jak powiedzieć dlaczego? Hvorfor? Hvorfor? Dlaczego nie pracowałeś wczoraj? Hvorfor jobbet du ikke i går? Hvorfor jobbet du ikke i går? Powiedzcie teraz, pracowaliśmy od godziny ósmej do godziny szesnastej. Vi jobbet fra klokken åtte til klokken seksten. Vi jobbet fra klokken åtte til klokken seksten. Zaczynać to po norwesku å begynne. Å begynne. Powiedzcie teraz, zaczynam pracować. Jeg begynner å jobbe. Zaczynam pracować o godzinie ósmej. Jeg begynner å jobbe klokken åtte. Zawsze to po norwesku alltid. Alltid. Powiedzcie teraz, zaczynam zawsze o godzinie ósmej. Jeg begynner alltid klokken åtte. Jeg begynner alltid klokken åtte. Zaczynasz o godzinie ósmej dzisiaj? Begynner du klokken åtte i dag? Nie zaczynasz o godzinie ósmej dzisiaj? Begynner du ikke klokken åtte i dag? Begynner du ikke klokken åtte i dag? Tak więc w czasie teraźniejszym mówimy jeg begynner. W czasie przeszłym natomiast powiemy jeg begynte. Jeg begynte. Powiedzcie teraz, zacząłem pracować o godzinie ósmej.
Jeg begynte å jobbe klokken åtte. Wcześnie to po norwesku tidlig. Tidlig. Powiedzcie teraz, zacząłem pracować wcześnie wczoraj. Jeg begynte å jobbe tidlig i går. Jeg begynte å jobbe tidlig i går. Zacząłeś pracować wcześnie wczoraj? Begynte du å jobbe tidlig i går? Begynte du å jobbe tidlig i går? A jak zapytalibyście, o której zacząłeś pracować wczoraj? Når begynte du å jobbe i går? Når begynte du å jobbe i går? Żeby powiedzieć tak wcześnie, mówimy så tidlig. Så tidlig. Powiedzcie teraz, dlaczego zacząłeś tak wcześnie? Hvorfor begynte du så tidlig? Hvorfor begynte du så tidlig? Kończyć to po norwesku å slutte. Å slutte. Powiedzcie teraz, kończę o godzinie szesnastej. Jeg slutter klokken seksten. Jeg slutter klokken seksten. Kończysz o godzinie szesnastej? Slutter du klokken seksten? Slutter du klokken seksten? Nie kończysz o godzinie szesnastej? Slutter du ikke klokken seksten? Żeby powiedzieć tak późno, mówimy så sent. Så sent. Dlaczego kończysz tak późno dzisiaj?
Hvorfor slutter du så sent i dag? Hvorfor slutter du så sent i dag? Powiedzcie teraz, dzisiaj kończymy późno. I dag slutter vi sent. I dag slutter vi sent. Żeby powiedzieć dosyć późno lub dość późno, mówimy ganske sent. Ganske sent. Powiedzcie teraz, jutro kończymy dosyć późno. I morgen slutter vi ganske sent. I morgen slutter vi ganske sent. Zatem w czasie teraźniejszym mówimy jeg slutter. W czasie przeszłym natomiast powiemy jeg sluttet. Powiedzcie teraz, skończyłem dosyć późno wczoraj. Jeg sluttet ganske sent i går. Jeg sluttet ganske sent i går. Pracować nadgodziny to po norwesku å jobbe overtid. Å jobbe overtid. Wczoraj skończyłem dosyć późno. Pracowałem nadgodziny. I går sluttet jeg ganske sent. Jeg jobbet overtid. Zaczęliśmy o godzinie w pół do dziewiątej, a skończyliśmy o godzinie w pół do piątej. Vi begynte klokken halv ni, og vi sluttet klokken halv fem. Żeby powiedzieć tak wiele godzin, mówimy så mange timer. Så mange timer. Dlaczego pracowaliście tak wiele godzin wczoraj? Nie zaczęliście bardzo wcześnie?
Hvorfor jobbet dere så mange timer i går? Begynte dere ikke veldig tidlig? Hvorfor jobbet dere så mange timer i går? Begynte dere ikke veldig tidlig? Dlaczego skończyliście tak późno? Hvorfor sluttet dere så sent? Hvorfor sluttet dere så sent? Skończyliśmy późno, bo pracowaliśmy nadgodziny. Vi sluttet sent, for vi jobbet overtid. Jem to po norwesku jeg spiser. Jeg spiser. Na śniadanie to til frokost. Til frokost. Zapytajcie teraz, co jesz na śniadanie? Hva spiser du til frokost? Hva spiser du til frokost? Żeby zapytać, co jadłeś na śniadanie, tak więc to samo pytanie, tylko że w czasie przeszłym, powiemy Hva spiste du til frokost? Hva spiste du til frokost? Zatem jeg spiser, jem, czas teraźniejszy. Jeg spiste, jadłem, zjadłem, czas przeszły. Zapytajcie teraz, co jadłeś na śniadanie dzisiaj? Hva spiste du til frokost i dag? Żeby powiedzieć kromka chleba z serem, mówimy ei skive brød med ost. Ei skive brød med ost. Powiedzcie teraz, zjadłem kromkę chleba z serem na śniadanie. Jeg spiste ei skive brød med ost til frokost. Jeg spiste ei skive brød med ost til frokost. Bardzo mało to po norwesku veldig lite. Veldig lite. Powiedzcie teraz, zjadłem bardzo mało na śniadanie dzisiaj.
Jeg spiste veldig lite til frokost i dag. Jeg spiste veldig lite til frokost i dag. Żeby powiedzieć tak mało, mówimy så lite. Så lite. Powiedzcie teraz, dlaczego zjadłeś tak mało na śniadanie dzisiaj? Hvorfor spiste du så lite til frokost i dag? Hvorfor spiste du så lite til frokost i dag? Żeby powiedzieć zbyt dużo, powiemy for mye. For mye. Zjadłem zbyt dużo na śniadanie dzisiaj. Jeg spiste for mye til frokost i dag. Jeg spiste for mye til frokost i dag. Powiedzcie teraz, Jan zjadł sushi na śniadanie dzisiaj. On jest dziwny. Jan spiste sushi til frokost i dag. Han er rar. Poważnie? On zjadł sushi na śniadanie? Tak, on jest bardzo dziwny. Seriøst? Spiste han sushi til frokost i dag? Ja, han er veldig rar. Żeby zapytać, wiesz co? Mówimy, vet du hva? Vet du hva? Wiesz co? Ja zjadłem surowe jajka na śniadanie dzisiaj. Czy ja również jestem dziwny? Vet du hva? Jeg spiste rå egg til frokost i dag. Er jeg også rar? Podsumujmy sobie teraz to, czego nauczyliśmy się w tej lekcji. Jeg jobber. Jeg jobbet. Pracuję. Pracowałem. Jeg slutter. Jeg sluttet. Kończę. Skończyłem. Jeg begynner. Jeg begynte.
Zaczynam, zacząłem. Jeg spiser, jeg spiste. Jem, zjadłem, czy też jadłem. Zauważyliście na pewno, że wszystkie te czasowniki wykazują pewną regularność. W dwóch pierwszych przypadkach, przy czasowniku å jobbe oraz å slutte, czasownik dostaje T w czasie przeszłym. W pozostałych dwóch przypadkach å begynne oraz å spise czasownik dostaje końcówkę T E w czasie przeszłym. W języku norweskim mamy wiele czasowników, które mają regularną odmianę, czyli takich czasowników, które możemy przypisać do tej pierwszej lub do tej drugiej grupy. Aczkolwiek spora grupa czasowników ma odmianę nieregularną. Kilka z nich na pewno przerobimy sobie w przyszłych lekcjach. A teraz chciałbym, żebyście odpowiedzieli na pytania. Når begynte du å jobbe på mandag? Når sluttet du å jobbe på tirsdag? Jobbet du mange timer på onsdag? Hva spiste du til frokost i dag? Norweskie czasy oraz inne zagadnienia językowe omawiamy szczegółowo w naszym kursie wideo Norweski od podstaw, który dostępny jest na naszej stronie w w w kropka dogadaj się kropka com. Link do kursu znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. Do zobaczenia w kolejnych lekcjach. Hej!